Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Wiecie co, jakiś czas temu wpadłam na taki pomysł, że do mojego programu będę zapraszała fajne osoby. I dzisiaj moim gościem jest Tomasz Guzik. Tomku, kim Ty jesteś? Opowiadaj.
Bardzo mi miło. Jestem przedsiębiorcą, wywodzę się z marketingu, prowadzę różne projekty sfokusowane właśnie na tej branży marketingu. Prowadzę firmę wideo, prowadzę agencję reklamową oraz szkolenia z nowych technologii, sztucznej inteligencji i automatyzacji. I bardzo mi miło, że dostałem to zaproszenie.
No, słuchajcie, właśnie ten program, te odcinki właśnie z gośćmi, to nie są jakieś tam wywiady, seria pytań, odpowiedzi.
Dziękuję.
To jest po prostu taka luźna rozmowa, więc po prostu nastawiamy się na taki flow i lecimy.
Tak, Ines.
O czym chciałbyś ze mną dzisiaj porozmawiać?
Tak.
Powiedz mi.
No bo ja wywodzę się z takiego twardego biznesu i chciałem posłuchać o Twoich metodach pracy z klientami, w jaki sposób Twoje metody, czy to neurografika, czy medytacja, czy inne skille i kompetencje, które posiadasz, mogą przełożyć się na te wyniki biznesowe.
Ja zawsze na swoich warsztatach, szkoleniach dla osób indywidualnych powtarzam, że pieniądze to jest tak naprawdę odzwierciedlenie poziomu Twojej energii w materii.
Mhm.
No bo dla nikogo nie jest sekretem, że pieniądze to jest energia, tak? To jest już tak po prostu stare powiedzenie, ono już się utrwaliło i większość osób, jak ja pytam, czym są dla Ciebie pieniądze? No to mówią, oczywiście, że to jest środek do realizacji celu, że to jest tam jeszcze coś, jeszcze coś, ale najczęściej zawsze pada słowo energia. Więc czym jest energia pieniądza? Właśnie, jak myślisz, czym jest energia pieniądza?
Nie mam pojęcia, rozwiń ten wątek.
Czym jest energia pieniądza? No, energia pieniądza to jest taki napęd, który jak człowiek właśnie ma tą energię, to realizuje swoje cele bardzo łatwo, lekko i przyjemnie. On nie musi się wysilać. To wszystko po prostu idzie tak. Tak?
Mhm.
Tak jak, nie wiem, po prostu żaglowiec, który ma właśnie odpowiedni wiatr i on wtedy nie musi używać żadnych innych źródeł energii, tak?
Mhm.
On po prostu na tym flow, tak? On po prostu leci, on po prostu płynie. I dokładnie tak samo jest z nami, tak? Jeżeli my robimy coś, co naprawdę nas bardzo mocno ekscytuje, no to wtedy my, tak, no, nie czujemy się w ogóle w pracy, tak?
Sytuacja nam sprzyja.
My po prostu to robimy, tak? A jeżeli my idziemy właśnie tą swoją drogą, no to nie ma szans, żeby ta droga nas nie karmiła. I właśnie to wszystko to jest dla mnie energia pieniądza. I to, co ja pomagam, w czym ja pomagam właśnie między innymi przedsiębiorcom, to jest właśnie w tym, żeby złapać kontakt z tą
Mhm.
życiodajną energią.
Mhm.
No i również stwierdziłam, że będę takim, można powiedzieć, wellness
Mhm.
managerem na godziny dla pracowników firm. Po co? No właśnie po to, żeby oni też nie zmuszali się do tego, co oni robią, tylko żeby też płynęli właśnie na tej energii pieniądza.
Mhm. Czyli nie tylko dla przedsiębiorców, ale też osoby, które pracują dla tych firm, tak?
No czyli tak naprawdę to jest dla przedsiębiorców, tak? No bo osoby, które pracują w tych firmach, no oni są najważniejszym zasobem, tak, firmy.
Mhm. Czyli żeby oni byli bardziej wypoczęci, bardziej wydajni, mieli bardziej kreatywne pomysły, tak?
Dokładnie tak, bo jak człowiek jest zestresowany, jak on jest taki spięty mocno, no to wtedy on będzie działał oczywiście, ale on wtedy zrobi no, na pewno nawet nie 80%, on nawet w 50% nie wykorzysta tego swojego potencjału, bo stres wszystko zjada, wszystko zżera.
Mhm.
Mózg się napina, a jak mózg jest napięty, no to wtedy człowiek nie jest w stanie myśleć kreatywnie. I właśnie to, w czym ja pomagam ludziom, to przede wszystkim poluzować ten niespokojny mózg, który po prostu za wszelką cenę chce wszystko kontrolować. A kiedy puszczasz kontrolę, to wtedy wszystko dzieje się samo.
Mhm.
To jest trochę tak, jak nie wiem, jedno z moich marzeń, tak, to jest, ja mam nadzieję, że mi <laughs> starczy czasu w tym wcieleniu, żeby nauczyć się właśnie surfować.
Czasu. <laughs>
Tak, no bo co robi surfer?
Okej.
Jakim jest zadanie, jakim jest głównym?
Utrzymać się.
Złapać tą falę i się na niej utrzymać, tak? I to jest właśnie to, co ja robię sama ze sobą mentalnie, tak? Czyli ja po prostu łapię tą falę powodzenia i staram się jak najdłużej się na niej utrzymać. I tak sobie po prostu pomyślałam, że kurczę, skoro ja to potrafię, to na pewno potrafię również nauczyć innych, potrafię również innym to przekazać. I właśnie na tym polega to, jaką korzyść ja mogę przynieść również przedsiębiorcom.
Mhm. A powiedz proszę, do tej pracy stricte z przedsiębiorcami, jakich technik używasz?
To znaczy tak, moją ulubioną metodą to jest oczywiście neurografika.
Mhm.
Neurografika to jest właśnie taka metoda, która pomaga ukierunkować potok myśli. Bo czym jest myśl?
Mhm.
Czym jest myśl? Myśl to jest właśnie energia. To jest energia, która biegnie od jednego neuronu do drugiego. I właśnie tworzą się w naszym mózgu te połączenia neuronowe. I Naszym zadaniem jest, żeby wykorzystać naprawdę to niezwykle potężne narzędzie, jakim jest nasz mózg. Bo mózg to jest generator, to jest generator naprawdę energii, pomysłów, wszystkiego, tak? Tylko bardzo często jest tak, że jeżeli ten mózg jest tak pozostawiony sam sobie, jeżeli nie my nim kierujemy, to wtedy on zaczyna przyjmować kontrolę nad nami i nad naszym życiem. A właśnie za pomocą neurografiki, bo my rysujemy linie i te linie w jednym z odcinków na moim kanale pokazywałam, jak prawidłowo należy prowadzić tą linię, bo niektórzy ludzie myślą, że linia neurograficzna to jest taka linia, która tam sobie po prostu leci, że to jest takie rysowanie intuicyjne, nic bardziej błędnego.
Mhm.
Linia neurograficzna to jest taka linia, która idzie nie tam, gdzie ty chcesz, bo jeżeli ty chcesz inny wynik w swoim biznesie, to ty musisz działać inaczej. Ty powinieneś wyjść ze swojej tak zwanej strefy komfortu.
Nieszablonowo.
Właśnie, ty musisz działać nieszablonowo. I czasami te nieszablonowe jakieś decyzje, one mogą wyglądać na totalnie, totalnie szalone. No chociażby, no nie wiem, zobacz, ty jesteś takim poważnym biznesmenem, tak? I ja ci powiem, Tomek, rysujmy teraz neurografikę.
Okej, no.
O, mówisz, teraz to mówisz okej.
No nie takim poważnym. <laughs>
<laughs> Okej,
No.
teraz to ty mówisz okej. To ja ci właśnie powiem, słuchaj, masz dużo planów, masz dużo jakichś tam, nie wiem, wyzwań, tak, biznesowych. Weź teraz, poluzuj swój mózg. Weź go poluzuj.
Ale ja czuję, że i tak jest dosyć mocno poluzowany w perspektywie tego, co było 2, 3, 4 lata temu.
No dobra, powiedzmy, że ty jesteś świeżo po urlopie i to też ma wpływ, tak?
No okej. No okej, no okej.
Więc tam wtedy się zrelaksowałeś, właśnie ten twój mózg został wyciszony, nakarmiłeś go też innymi wrażeniami, no bo umówmy się, Tajlandia to jest piękny kraj, to jest kraj, do którego też ludzie wyjeżdżają, no między innymi po to, żeby tymi wrażeniami nakarmić się od środka.
Mhm.
Tak? No, więc za pomocą neurografiki można po pierwsze ten mózg wyciszyć, po drugie można ten potok myśli ukierunkować właśnie w odpowiedni sposób, tak żeby właśnie nastawić się na osiągnięcie tego, czego my chcemy, nie nadwyrężając siebie.
Okej.
I na tym właśnie polega tak zwana magia neurografiki. Więc my rysujemy linie, które są projekcją, linie są projekcją właśnie energii myśli. I dlatego im więcej linii na kartce papieru, tym lepsza będzie zawsze jakość rezultatu.
Mhm.
To jest właśnie jedna z zasad neurografiki.
Mhm.
A powiedz proszę, bo ja zawsze się interesuję tak od kuchni liczbami, ile w tej chwili osób, powiedzmy, przeszkoliłaś z neurografiki już w takim obszarze płatnych klientów?
Oj, wiesz co, ja tak dokładnie, dokładnie nie liczyłam.
Szacunki!
No myślę, że na pewno ponad 1000. Na pewno ponad 1000 osób skorzystało z moich kursów, webinarów. Ponad 100 osób ukończyło taki certyfikowany kurs użytkownik neurografiki, czyli znają wszystkie zasady neurografiki, wszystkie niuanse, znają BHP, jak rysować właśnie bezpiecznie i jak rysować skutecznie, bo to jest bardzo...
Mhm. A można sobie zaszkodzić?
Wiesz co, niechcący, niechcący. Słuchaj, generalnie to jest tak, jak myślisz, tak masz. Tak, jeżeli będziesz rysować w taki sposób, że będziesz się bał strasznie, że sobie zaszkodzisz, to ty zaszkodzisz sobie.
Okej.
Najważniejsze to jest to, o właśnie, wczoraj miałam spotkanie ze swoją studentką, która właśnie, kolejna studentka, która miała ten kurs użytkownik neurografiki. Wczoraj właśnie mieliśmy taką certyfikację, takie podsumowujące spotkanie.
Jasne.
I ona powiedziała, że o Jezu, ona tak nie cierpi zaokrąglać, ale jak tam sobie włączyła telewizor i zaczęła zaokrąglać, ja mówię, błagam cię, już nigdy więcej, nigdy więcej nie rysuj neurografiki z włączonym telewizorem, bo rysując neurografikę my przecież programujemy swój mózg.
Mhm.
A ona mówi, no ale co, no nawet muzyki nie mogę posłuchać. Ja mówię, słuchaj, możesz oczywiście, tylko rysujemy neurografikę po co? Po to, żeby nawiązać kontakt ze swoim wyższym ja. Tak, bo wszystkie odpowiedzi są wśród nas. Ja też lubię zawsze powtarzać takie coś, że my, kiedy urodziliśmy się, my już przyszliśmy na ten świat z takim właśnie USB. Tak, czyli my mamy odpowiednie programy, tylko jak się rodzimy, to my o tych programach zapominamy i właśnie to jest naszym zadaniem, żeby przypomnieć sobie to wszystko. I za pomocą neurografiki my sięgamy tych głębin naszej podświadomości i zaczynamy odkrywać prawdziwych siebie, prawdziwych, nie fałszywych, nie to, co tam, nie wiem, z zewnątrz jest tam narzucone, tylko właśnie łączymy się ze swoim takim prawdziwym, prawdziwym ja.
Mhm.
I to jest pierwsze, łączymy się po to, żeby to wydobyć. No i dlatego, jeżeli my chcemy znaleźć tę odpowiedź, to najlepiej, żeby nie było żadnych bodźców, tak, żeby nic tam nie grało w tle, żadnej muzyczki. Natomiast jeżeli chcemy nastroić się na coś tam odpowiednio, no to wtedy jak najbardziej jakaś muzyczka, jakieś, nie wiem, mogą to być afirmacje, najlepiej nagrane Twoim własnym głosem, bo podświadomość najlepiej reaguje na nasz własny głos. Podświadomość najlepiej reaguje na imię, I na własny głos. Więc jeżeli ty, Tomek, zaczniesz mówić do swojej podświadomości, ty jako Tomek swoim własnym głosem, no to wtedy ty możesz zaprogramować się na wszystko.
Mhm.
Absolutnie na wszystko. I wtedy tak, wtedy jak najbardziej można rysować linie, można robić te zaokrąglenia, słuchając tych właśnie, no można powiedzieć, afirmacji, tak, jakichś takich stwierdzeń, które będą ci służyć, to wtedy to jeszcze lepiej po prostu wprowadzi no to wszystko, o czym myślisz, w życie. Dlaczego? Dlatego, że właśnie też rysując takie płynne linie neurograficzne i nie tak szybko, chaotycznie i tak dalej, tylko właśnie płynnie, no to ty wtedy wprowadzasz swój mózg w taki stan fal teta.
Mhm.
No nie wiem, czy wiecie, na pewno, no tak, na pewno wiecie, tak, że my działamy na różnych falach, tak?
Słyszałem, słyszałem.
Delta, teta, alfa, beta i gamma. Tak, delta, no to wtedy my jesteśmy w stanie głębokiego snu. Teta, fale teta, to można powiedzieć takie drzwi do podświadomości. I kiedy my nastrajamy się właśnie na te fale teta, to wtedy można absolutnie wszystko wprowadzić właśnie w nasz mózg. Tak więc wyobraź sobie, co się z tobą zacznie dziać, jak ty rysując neurografikę, otwierasz właśnie te drzwi do swojej podświadomości, tak? A w telewizji ci gra jakiś, nie wiem, jakiś durny program, taki, no to wiesz co, nie chcę oczywiście tutaj nikogo, jakieś, nie wiem, antyreklamy robić i tak dalej, no ale słuchaj, no umówmy się, no są takie programy totalnie bez sensu, tak?
Ukryta prawda. No tak.
I te bzdury lecą i co ty robisz? Ty te bzdury wprowadzasz do siebie, do głowy, a najgorzej jak jakieś wiadomości, katastrofa, tak, rynek się zawala, tutaj trzęsienie ziemi, tutaj tsunami i w ogóle niedługo wszyscy znikniemy. I ty to wszystko wprowadzasz w głąb siebie właśnie przy otwartych drzwi do swojej podświadomości. Dlatego błagam nie rysować neurografiki właśnie z włączonym telewizorem.
Mhm.
W jaki sposób jeszcze można pomóc sobie przy tym rysowaniu neurografiki? Jeżeli na przykład masz taką apatię, no nic ci się nie chce, tak?
Okej.
Też w jednym z odcinków pokazywałam, jak szybko się pobudzić, tak? Jeżeli, nie wiem, trzecie espresso pod rząd ci już nie pomaga, no to wtedy trzeba rysować trójkąty. Ja uwielbiam rysować gwiazdy, no bo gwiazdy mają właśnie też takie ostre kąty.
Trójkąty też.
Gwiazda to jest tak naprawdę zbiór trójkątów. I gwiazda to jest symbol celu. Więc jeżeli ja chcę bardzo mocno utożsamić się właśnie z tym celem, nastroić się na osiąganie tego celu, to ja wtedy rysuję gwiazdy. I dobrze też jest oczywiście wtedy puścić jakąś taką, no, energetyczną muzyczkę. Ja bardzo lubię, jak gwiazdy rysuję, czasem Tiny Turner na przykład włączyć, You're Simply the Best, <laughs> na przykład, tak?
Okej. Okej.
Albo, no generalnie słuchajcie, no każdy z nas ma jakąś taką ulubioną piosenkę, która bardzo mocno tak nastawia, nastraja pozytywnie i aż po prostu chcesz działać i wtedy jesteś nie do zatrzymania. Właśnie jedna z moich ulubionych piosenek to też I'm Unstoppable, tak? I'm a Porsche with no brakes, tak? Czyli ja jestem nie do zatrzymania, jestem jak Porsche bez hamulców. No więc jeżeli ja stawiam przed sobą jakiś cel, rysuję tą gwiazdę celów, puszczam tą muzyczkę w tle, jestem nie do zatrzymania, no i słuchaj, no i tak jest, po prostu cel osiąga się tak. I ty czerpiesz z tego samego procesu, wtedy czerpiesz naprawdę niesamowitą moc i przyjemność.
Mhm. A powiedz, Inessa, bardzo ciekawy jestem też o innych technikach, bo jesteś instruktorką neurografiki, ale też używasz wielu innych metod w ramach Twojego procesu całej transformacji.
Tak, ja używam mnóstwo procesów, mnóstwo, mnóstwo metod różnych. No, ulubiona to oczywiście to medytacja. Tak, medytacja, przy czym medytacja to nie jest to, co większość ludzi uważa za medytację, że tam, nie wiem, włączasz jakieś tam słuchawki, tam głos lektora, coś cię tam, nie wiem, mówi, nastraja cię na coś. Nie, to nie jest, to akurat nie jest medytacja, to jest taki rodzaj programowania.
Okej.
Prawdziwa medytacja jest taka, kiedy ty siedzisz w określonej pozycji, to nawet nie musi być pozycja lotosu. Ja, słuchaj, w ogóle, ty wiesz o tym, tak, że ja w Korei byłam i na 2 dni wyjechałam do takiego klasztoru, do świątyni, gdzie no właśnie uczyłam się tej sztuki medytacji. No i muszę powiedzieć, że dumna byłam z siebie, bo jak się okazało, no to tam parę korekt tylko ten mnich właśnie, który te zajęcia z medytacji prowadził, no po prostu wprowadził, tak, do tego mojego sposobu, ale generalnie okazało się, że ja intuicyjnie jakoś tak to wszystko czułam. No nie wiem, widocznie to gdzieś tam było u mnie we krwi.
Mhm.
Więc jak medytujemy? Siadamy w takiej pozycji, no najlepiej oczywiście w pozycji lotosu, od razu powiem, że ja nie umiem siedzieć w pozycji lotosu. Można siedzieć w pozycji półlotosu, można po prostu usiąść na podłodze, proste plecy, bo to jest ważne, żeby energia właśnie przepływała przez ciebie, to musi być prosty kręgosłup, nie garbisz się absolutnie, tylko właśnie postawa i prosty kręgosłup.
Mhm.
Możesz siedzieć po prostu nawet, no po turecku powiedzmy, tak, siedzisz i wtedy skupiasz się na oddechu, tylko wdech, wydech, wdech, wydech. I u ciebie na początku będzie naprawdę mnóstwo oporu, będziesz wkurzony.
Będą ci takie myśli przychodziły do głowy: Jezu, co za bezsens, co za nuda, co ja tu w ogóle robię, o matko jedyna, ile to jeszcze będzie trwało. Twoim zadaniem jest nie reagować na te myśli, nie próbować pozbywać się tych myśli, po prostu pozwolić im przepływać. I efekt tej medytacji osiąga się wtedy, kiedy nie nawet, no, to jest niemożliwe, żeby całkowicie zniknęły te myśli, tak, no to oczywiście no są już naprawdę mocno wyćwiczeni mistrzowie medytacji, które potrafią godzinami siedzieć bez jedynej myśli, ale naszym zadaniem, naszym właśnie takich zwykłych ludzi jak ja, jak ty, przedsiębiorcy właśnie, usiąść i maksymalnie wydłużyć czas między jedną a drugą myślą. Czyli jeżeli na początku między jedną a drugą myślą będzie powiedzmy 10 sekund, no to już jest wow. To jest super. I po prostu stopniowo, stopniowo to wydłużać. Dzięki temu właśnie ten twój mózg zaczyna się relaksować. On się relaksuje, on robi się bardzo elastyczny, oczyszczasz tą swoją głowę od nadmiaru natrętnych myśli i wtedy co ty robisz? Ty robisz przestrzeń. I wtedy ze wspólnego pola informacyjnego zaczynają do twojej głowy wpływać pomysły, które jak zaczniesz realizować szybko, no to na pewno się wtedy realizują. Więc medytacja, no taka koreańska odmiana tej medytacji, tak, to jest Heating Monk.
Mhm.
Ja kiedyś nawet byłam zaproszona do jednego z programów telewizyjnych, żebym opowiedziała więcej o tej, właśnie o tej metodzie. Polega ona na tym, że najlepiej oczywiście jak masz bardzo ładny widok z okna, załóżmy jest lato i ty widzisz zieleń. Więc wtedy po prostu należy otworzyć okno, wybrać jakiś punkt na tym zielonym tle i patrzeć w ten punkt, no najlepiej tak minimum 20 minut.
Okej. Mhm.
I wtedy również następuje takie właśnie poluzowanie Twoich myśli i Ty się relaksujesz i zobaczysz, jak po takim ćwiczeniu masz niesamowity przepływ energii. To jest też to, czego już...
Mhm.
A, no i oczywiście, przepraszam Cię bardzo, ja wiem, że ja bardzo dużo gadam, ale <laughs> już mówię i oddaję Ci głos, Tomku.
<laughs> Okej.
Oczywiście nie zapominamy o praktykach cielesnych. Nie zapominamy o praktykach cielesnych i to są właśnie te praktyki, z których ja korzystam, no to można powiedzieć, że to są takie właśnie dalekowschodnie praktyki, praktyki oddechowe, praktyki właśnie związane z rozciąganiem.
Mhm. Mhm.
Ja nie jestem joginką, uwielbiam jogę, no ale nie czuję się oczywiście na tyle mocno, żeby, nie wiem, uczyć, nie daj Boże, kogoś jogi, bo nie jestem trenerem, instruktorem jogi, ale sama uwielbiam. I moim studentom pokazuję dosłownie dwie takie moje ulubione pozycje, które mi mocno pomagają w osiąganiu celów.
Inessa, ja prywatnie wiem, że od takiego momentu, gdzie zarabiałaś bardzo mało, w stosunkowo krótkim czasie osiągnęłaś spektakularne wyniki finansowe i te zarobki strasznie poszybowały u Ciebie w górę. Ja chciałbym od Ciebie posłuchać, jakie są takie właśnie realne, prawdziwe korzyści, które osiąga biznes, współpracując z Tobą.
No to jest właśnie to wszystko to, o czym powiedziałam wcześniej. Ja najpierw te wszystkie metody, techniki, połączenie tych metod, integrację tych metod wypróbowałam na sobie, tak? Później zaczęłam prowadzić takie programy mentoringowe dla moich studentów. Naprawdę niesamowicie się cieszę, kiedy moi uczniowie osiągają sukces, kiedy oni mówią o tych realnych zmianach, które u nich następują. I dlatego ja po prostu stwierdziłam tak, no trzeba chyba przyszedł ten moment w moim życiu, że ja już po prostu nie mogę, trzymać to w sobie i dzielić się tym z jakąś małą grupą ludzi. Chyba przyszedł ten czas, kiedy jestem już gotowa na to, żeby wyjść do świata biznesu i pokazać, jak te narzędzia, techniki, ta integracja tych różnych metod może przynieść realne korzyści, no bo oczywiście te twarde umiejętności, one są potrzebne. Ja jestem absolutną przeciwniczką tego, że trzeba tylko siedzieć i medytować i om na mom, wszystko samo, wszystko do mnie przyjdzie. Nie. Medytujemy, rysujemy neurografikę, stosujemy te praktyki cielesne po to właśnie, żeby wypełnić się energią, którą później skierujemy na działania. Bo większość osób właśnie też dlatego nie osiąga sukces, bo za mocno przyciąga z tym działaniem. A im bardziej przyciągasz, tym dłużej ci zajmie też osiąganie celu. Natomiast jeżeli jesteś na takiej czystej energii, zaczynasz działać, no to wtedy właśnie to jest właśnie ten przepływ. To ja nazywam właśnie tym prawdziwym takim stanem przepływu. I w tym pomagam przedsiębiorcom osiągnąć tego właśnie stanu przepływu.
A powiedz mi proszę, no bo na pewno mamy część osób, które wysłuchała tą rozmowę i chciałaby skorzystać z takich szkoleń, mentoringów u Ciebie. I w jaki sposób można z nich skorzystać? Może jakiś link w opisie zamieścimy, gdzie można pewnie się do Ciebie umówić na rozmowę.
Oczywiście, że tak, oczywiście, jak najbardziej z miłą chęcią w opisie pod tym materiałem.
Formularz damy,
Tak, damy taki formularz, może taką ankietę przedzapisu na jakiś taki program mentoringowy, grupowy.
żeby sprawdzić, czy to jest w ogóle dla Ciebie.
Oczywiście, oczywiście, jak najbardziej tak.
Okej, czyli w tym kierunku. Super.
No dobrze, ale powiedz mi, Tomku, co Ci w ogóle dało teraz to spotkanie ze mną? Co Ty z niego wynosisz?
Znaczy ja przede wszystkim już dużo o Tobie i o Twoich metodach wiem, więc to nie jest tak, że dla mnie to było niesamowicie odkrywcze, bo już wiele rzeczy widziałem, ale na pewno osoby, które oglądają Cię pierwszy raz, trafili gdzieś tam na Ciebie z algorytmów YouTube'owych, no to pewnie dla nich to jest efekt na pewno świeżości. Wiele, wiele z tych rzeczy, o których mówisz, to usłyszeli pewnie pierwszy raz. A metody, które pokazujesz, to nie dość, że są przebadane, jak i przetestowane osobiście przez Ciebie i Twoich kursantów już od dłuższego czasu, tak? To nie jest tak, że nagle się pojawiłaś i coś próbujesz nowego, tylko rzeczywiście już ponad 1000 osób z tego skorzystało.
Właśnie, zapomniałam powiedzieć o tym, że autorem neurografiki jest, uwaga, doktor habilitowany nauk psychologicznych Paweł Piskariow.
Okej. Mhm.
I to on wymyślił neurografikę w 2014 roku, za co będę mu po prostu do końca życia wdzięczna. Myślę, że nie tylko ja.
Mhm. Dobrze. Dziękuję bardzo, Inessa, za inspirującą rozmowę.
Dziękuję. Ja również się, Tomku, bardzo dziękuję. Dziękuję. Dziękujemy widzom. No i słuchajcie, zapraszam do oglądania
<laughs> Zapraszamy, link w opisie.
i do oglądania kolejnych odcinków również zapraszam.